Siostry i bracia, gdy wspominamy dzisiaj żołnierzy Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej, pragniemy wyrazić Bogu wdzięczność za ich miłość do narodu, Kościoła i Ojczyzny. Bo nasz naród chciał być wolny, niepodległy, suwerenny. Cierpienia, oczernianie, prześladowanie, zabijanie, tylko za to, że myśleli o Polsce inaczej i czuli Polskę całym sobą i pragnęli tego, co chciał cały naród, bo oni byli wyrazicielami tych, którzy nie potrafili się wznieść ponad to, co codzienne, ponad chleb, ponad to, co jest wygodą, ponad lęk o swoje życie. Dlatego, kiedy mówię o ich miłości, takiej, do której zaprosił ich Chrystus, to jest tu miejsce na najpiękniejsze słowo. To są nasi bohaterowie. Hołd im składam i wdzięczność, że nie przerazili się tego, który uważał, że ma moc i siłę, choć naród był przeciwko nim. Wybaczcie mi, moje siostry i bracia, ale muszę to powiedzieć. Chyba mi wolno na tym miejscu, jako stróż tego miejsca. Jeszcze dzisiaj, po tylu latach, wciąż wielu wierzy w to, że oni byli bandytami. Błagam. Jeśli nawet ktoś tu tak myśli dzisiaj, jak odchodzisz z tej góry, to zapamiętaj. Bohaterowie, najlepsi synowie, proszę cię, odrzuć propagandę, propagandę bolszewicką, komunistyczną. To było mnie na rękę. To byli bohaterowie.
Staję tu razem z wami po raz 16 raz, aby wypowiedzieć słowa proste, słowa wdzięczności, podziękowania, słowa uznania. Tak, to przy tych chłopcach młodych, żyjącym w lesie, w warunkach okrutnych, była Polska. Polska prawdziwa. W sercu księdza Gurgacza, kapelana tych ludzi, była Polska. W sercach tych ludzi była prawdziwa Polska. Dzisiaj, kiedy staję tu razem z wami, to proszę Boga, aby byli zbawieni, aby ofiarę ich życia przyjął Chrystus. Pragnę modlić się za naszą ukochaną ojczyznę, Polskę, by była suwerenna i niepodległa, bo pomruki ze wschodu niedźwiedzia są niebezpieczne. I modlę się za rodziny tych chłopców, którzy wiele wycierpieli, wiele pomówień. Przepraszam, nawet w sąsiedztwie. Nawet w sąsiedztwie tych polskich wioskach mówiono źle o tych chłopcach. Trzeba to wszystko naprawić. Siostry i bracia, z wielką radością staję tu przy tym ołtarzu, by z wysokości tej góry lepiej widzieć Polskę naszych dni. Polskę, w której toczy się ostra walka. Ostra walka duchów. Duch pogański, walczący laicyzm, wypowiada dzisiaj walkę Polsce duchowej, chrześcijańskiej cywilizacji miłości. Wypowiada walkę nam, kapłanom. Kochajcie kapłanów. Słuchajcie ich. Bo można Kościół skreślić. Kapłanów wysłać na księżyc.
Ale co z nami? Kto nas poprowadzi i dokąd? Dokąd? Jesteśmy grzeszni. Spowiadam się tak jak i ty. Ale kocham Ciebie. Kocham Kościół. Kocham Chrystusa. Bo nie ma Chrystusa bez Kościoła. A słyszysz, co mówi ten pogański wschód i zachód? Chrystus tak, Kościół nie. Nie ma Chrystusa bez Kościoła. Nie ma prywatnego Chrystusa. I ksiądz Lemański, który walczy z arcybiskupem Hoserem i walczy razem z laicką koncepcją telewizji i radia, nie walczy o Kościół. Walczy z arcybiskupem Hoserem, bo jest bardzo mądrym arcybiskupem. Bo chcą go odsunąć, tak jak najmądrzejszego biskupa w Polsce, arcybiskupa Stanisława Wielgusa. A dlaczego chcą go odsunąć? Bo tekst, który napisał jako lekarz, jako teolog, nikt lepszego nie napisał. Nienawidzą go za tekst in vitro. I poprzysięgli mu, że go wyrzucą z diecezji. A ksiądz Lemański to tylko narzędzie. Głupkowato się zachowuje, nie po kościelnemu, nie po chrześcijańsku. Więc przychodzę tutaj, by prosić Boga, by ta walka po stronie Chrystusa była zwycięska. I gdy przychodzę tutaj, to nie mówię tych słów kokieteryjnie. Tu stoi Polska prawdziwa. I tu dotykam tego, co jest najbardziej piękne, trwałe. Niepokój o przyszłość jest olbrzymi. Nie będę niepokoił waszych uczuć. Oby ta trzecia wojna, która się tli, nie rozpaliła się. A my byśmy uratowali naszą wolność, naszą suwerenność. Kiedy uratujemy? Nawet gdyby niedźwiedź przyszedł.
Moje siostry i moi bracia, uratujemy, kiedy będziemy z Chrystusem. Kochajcie Chrystusa w Kościele, bądźcie złączeni z Chrystusem w miłości i nikt was nie odłączy od miłości Chrystusa, tak jak nie odłączył tych żołnierzy i księdza Gurgacza. Proszę was, rodzina zagrożona, naród też zagrożony. Ktoś zaprojektował gospodarkę rabunkową i zrealizował do końca. Trzeba Polaków upokorzyć, bo to jedyny naród w Europie, który jeszcze chodzi do kościoła. Dlatego nie mamy gospodarki, nie mamy banków, mamy tylko stanowiska w Brukseli. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o codzienne życie. Dlatego z nadzieją i z wiarą w miłość Boga powiadam, jeszcze Polska nie zginęła, bo pamiętamy. Do Boga, naszego Ojca, miłującego każdą i każdego z nas, wołajmy w potrzebach świata, Kościoła i nas samych. Módlmy się za Kościół Chrystusowy, aby głosił prawo miłości wszystkim ludom i narodom. Ciebie prosimy.